Witamy w kolejnym programie. Dziś o wizycie Centrum Promocji Przedsiębiorczości w Lubińskiej Cuprum Arenie. Centrum Promocji Przedsiębiorczości to projekt, którego głównym założeniem jest promowanie przedsiębiorczości oraz informowanie o możliwościach założenia własnej działalności gospodarczej przy wykorzystaniu środków unijnych.
Nasz projekt, czyli Centrum Promocji Przedsiębiorczości, jest właśnie po to, aby promować wśród wszystkich Państwa zainteresowanych założeniem własnej działalności gospodarczej, promować środki unijne, które można na tę własną działalność otrzymać. My mamy sporo spotkań w tak zwanym terenie, czyli na przykład spotykamy się z mieszkańcami ostatnio, nie wiem, Polkowic, wcześniej Legnicy. Proszę śledzić, nie wiem, plakaty w mieście, naszą stronę internetową Twoja Dotacja E U. Organizujemy sporo takich spotkań i na tych spotkaniach udzielamy niezbędnych informacji, ale najlepiej jest, jeżeli po prostu ktoś zainteresowany uzyskaniem dotacji przyjedzie do nas do biura i tam można się umówić po wcześniejszym zadzwonieniu do nas. Na stronie internetowej są wszystkie potrzebne kontaktowe numery telefonów. Umówić się i się spotkać indywidualnie z doradcą biznesowym i on udzieli Państwu wszelkich potrzebnych informacji. Czy mają Państwo, Państwo szansę na założenie tej firmy ze środków unijnych, co trzeba zrobić, żeby po te środki sięgnąć, jak zrobić, żeby potem nie trzeba było takiej dotacji oddawać, ponieważ są takie no, przypadki, wprawdzie sporadyczne, ale zdarzają się, że jeżeli ktoś nie utrzyma firmy przez rok, to po prostu ta dotacja musi zostać zwrócona, ale większość osób, które zakładają firmy, nie muszą tej dotacji oddawać. W związku z czym my tych wszystkich informacji udzielamy, także zapraszamy do nas serdecznie w w w kropka twoja dotacja kropka e u.
Realizacja projektu Centrum Promocji Przedsiębiorczości zakłada między innymi przeprowadzanie tak zwanych akcji chodnikowych. Jedna z nich odbyła się właśnie w Lubińskiej Galerii Handlowej.
To, co jest teraz, to jest tak zwana akcja chodnikowa. <laughs> Nazywa się to tak dość może przewrotnie, ale generalnie chodzi o to, że idziemy na chodnik, na ulicę, do miasta, do ludzi i tam po prostu udzielamy wszelkich niezbędnych informacji.
W tym celu uruchomiony został specjalny punkt informacyjny.
Każdy, kto chce założyć własną działalność gospodarczą z wykorzystaniem unijnych środków, może tam podejść i uzyskać niezbędnych informacji. To znaczy tak, nie możemy udzielać indywidualnego doradztwa, bo jest to niemożliwe, ponieważ nasze indywidualne doradztwo dla jednej osoby trwa około trzech godzin, czyli no, nie jesteśmy w stanie wszystkim udzielić pełnej informacji. Natomiast będziemy udzielać ogólnych informacji oraz zapisywać zainteresowane osoby na indywidualne spotkania u nas w biurze w Legnicy. Natomiast w tym samym czasie na terenie galerii będą roznosić ulotki rycerze w zbrojach z agencji Hegemon. Dlaczego rycerze? Właśnie ci? Dlatego, że Ci rycerze mogli założyć swoją agencję artystyczną także dzięki środkom z Unii Europejskiej. Ja zawsze, jeżeli mam jakieś spotkania, to zawsze opowiadam o tych panach, ponieważ mnie to zawsze fascynuje. To są po prostu młodzi ludzie, którzy zawsze pasjonowali się średniowieczem, rycerstwem, walkami, wszystkim, co jest z tym związane. Byli w bractwie rycerskim, spotykali się, mają te swoje stroje i postanowili któregoś dnia, mimo że skończyli studia i mają wykształcenia różne, postanowili jednak przekuć swoją pasję w pracę. Napisali wniosek do Unii Europejskiej. W zasadzie do tej pory napisali już dwa wnioski. Oba wnioski Unia rozpatrzyła pozytywnie i dzięki temu oni dostali dofinansowanie na otworzenie agencji artystycznej. I teraz po prostu są rycerzami zawodowo, można powiedzieć. Mają spotkania w szkołach, w przedszkolach, podejmują się różnych akcji, pokazów historycznych, robią pogadanki takie historyczne, na przykład dla dzieci, dla starszych. Mają sporo zajęć i myślę, że dobrze im się to kręci i to jest właśnie bardzo taka fajna informacja, dlatego że to jest też taki przykład na to, że nie trzeba koniecznie mieć jakiegoś super wyuczonego zawodu, być głównym księgowym czy nie wiem, budowlańcem. Oczywiście fajnie jak ktoś jest, ale chodzi generalnie o to, że jeżeli mamy jakąś pasję, to możemy po prostu ją przekuć również w swoją firmę.
Rycerze uczestniczący w akcji wzbudzili zainteresowanie bywalców lubińskiej galerii. Sami z pełnym przekonaniem wzięli w niej udział.
Dzisiaj rycerze promują przedsiębiorczość. My jesteśmy najemnikami, no już naszą naturą jest to, że jesteśmy przedsiębiorczy, więc też staramy się innym to przekazać.
Ale proszę mi więcej coś na ten temat powiedzieć, bo pan bierze udział w akcji z firmą, która promuje przedsiębiorczość, ale pan również skorzystał z pomocy tej firmy w otwieraniu własnego biznesu. I to ma chyba takie przełożenie, że chce pan również innym wskazać, że tak można.
Znaczy, skorzystałem z doradztwa w, w biurze Cisnetu dotyczącego założenia własnej działalności oraz tego, co się z tym wiąże, jeśli chodzi o obowiązki. No i no myślę, że na pewno to jest dla ludzi odważnych, którzy chcą być na swoim. I też no jakby nie, nie chcemy każdemu to, do tego przekonać, ale to osoby, które właśnie też chciałyby się na to zdecydować.
Pan jest przekonany, bo pan się zdecydował, wziął udział w takim projekcie i dzisiaj jest pewien, że warto.
Ja najpierw skorzystałem z doradztwa Cisnetu, tam też z konkursu na najlepszy biznesplan, który wygrałem. I następnie złożyłem wniosek do Urzędu Pracy, gdzie dostałem dofinansowanie na pierwszą, pierwszą działalność.
Ta działalność się kręci, udało się.
No udało się, na pewno długa droga przede mną, bo najpierw muszę zdobyć rynek i dobrze się zareklamować. Tak myślę, że też to jest na, na przestrzeni kilku lat, natomiast nie zrażam się i mam nadzieję, że będę mógł się z tego utrzymać.
Co na co dzień pan robi?
E, ojej, no na co dzień zajmuję się pokazami historycznymi, ale też różnymi obsługą projektów e, unijnych i nie tylko, czyli przy administracji, przy zarządzaniu projektami.
W czasie, kiedy rycerze rozdawali ulotki, doradca biznesowy dyżurował w punkcie informacyjnym i cierpliwie odpowiadał na pytania.
Najczęściej osoby pytają się, skąd mogą pozyskać środki finansowe, czy to z projektów unijnych, czy z urzędów pracy, które również prowadzą swoje jakby punkty, w których można, w których udzielają po prostu dotacji unijnej na rozpoczęcie działalności. Generalnie pytają się również o możliwości szkoleń, kursów biznesowych, ewentualnie o refundację stanowisk pracowniczych, wyposażenie, doposażenie stanowisk pracowniczych.
Przede wszystkim pytałem o szkolenie, bo w moim zawodzie wiedzy nigdy dosyć, także jestem zainteresowany szkoleniami, kursami. Akurat mam swoją działalność, także ten temat powiedzmy już mam opanowany, natomiast szkolenie jak najbardziej, tego nigdy, tego właśnie potrzebuję. Na co?
I dowiedział się pan czegoś konkretnego?
Oczywiście, zaproponowano mi strony internetowe, gdzie mogę znaleźć pewne rzeczy, no, nowe strony marszałkowskie, także część rzeczy znałem, ale oczywiście parę nowych.
Jakie będą efekty akcji przeprowadzonej w Lubińskiej Galerii, zobaczymy. Organizatorzy są przekonani o jej skuteczności.
My nie liczymy potem osób, które wzięły od nas ulotki, porozmawiały z nami i na przykład udały się do Urzędu Pracy bądź do jakiejś instytucji kierującej do projektu unijnego, bo tutaj może uściślę, że dotacje unijne można wziąć z dwóch miejsc. Są to te same pieniążki, z tym, że przez jakby różne źródła dysponowane. Można wziąć dotację z Urzędu Pracy, z tym, że jest to wtedy dotacja niższa, natomiast łatwiej ją uzyskać i trzeba być osobą zarejestrowaną w Urzędzie Pracy. A jeżeli ktoś chce więcej pieniążków, czyli do czterdziestu tysięcy, no to wtedy już powinien zaciągnąć się, mówiąc kolokwialnie, do dużego projektu unijnego. I są takie specjalne instytucje na Dolnym Śląsku, które w tym pomagają. My mamy pełne informacje o tych instytucjach, kierujemy do nich zainteresowanych. Docierają do nas potem głosy, podziękowania i sygnały, że ludzie po prostu zainteresowani przez nas unijnymi dotacjami, no postanowili jednak z nich skorzystać. Kiedyś mieliśmy, pamiętam, akcję w, pod, koło Urzędu Pracy w Jaworze i było tam na przykład duże zainteresowanie. Częściowo nami, częściowo rycerzami, bo część osób przychodziła zapytać się o właśnie o środki unijne, a część osób przychodziła podotykać rycerzy, postukać w zbroję, porobić zdjęcia dzieciom z rycerzami. To właśnie taka jedna z tych akcji, które utkwiły mi w pamięci. A dzisiaj właśnie taka podobna jest w Lubinie, tutaj w Galerii Cuprum Arena, ponieważ no jest to bardzo ruchliwe miejsce, przychodzi tutaj dużo osób i dlatego mamy nadzieję, że ta akcja tutaj się fajnie uda.
Przypominamy raz jeszcze, że wszelkich informacji na temat projektu można szukać na stronie internetowej w w w kropka twoja dotacja kropka e u. Czynna jest również infolinia zero osiemset jeden zero zero sześćdziesiąt sześć trzydzieści trzy, a biuro realizujące projekt znajduje się obecnie w Legnicy przy ulicy Libana dziesięć.